Przechodzimy do podpunktu dziesiątego.
Przyjęcia.
Przechodzimy do podpunktu dziesiątego, jakim jest projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi H P na działalność wójta gminy Kosakowo. Tutaj bardzo proszę o zajęcie, yy, e, wypowiedzenie się wiceprzewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Pan, pan radny Adam Szczukot.
E, tak. E, tutaj e, chciałbym wnieść o zmianę porządku obrad i zdjęcie tejże uchwały z dzisiejszych obrad, w związku z tym, że w uzasadnieniu są błędy, między innymi polegające na tym, że uzasadnienie opiera się na uchwale numer siedem przez trzydzieści na dwa tysiące dwadzieścia cztery z trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, a w tej uchwale nie ma informacji, które, e, które uzasadnienie tam e, opisuje.
Można?
Dobrze, czy jakieś macie Państwo uwagi do wniosku formalnego?
Tutaj bym się tak sprzeczał co do tego, yy, bo tutaj nie mówimy.
Mogę?
Moment, momencik, panie radny, żeby było to wszystko formalnie. Bardzo proszę o mikrofon.
Yy, Znaczy się tak, jak, jak najbardziej w części, w dużej mierze to, co powiedział wiceprzewodniczący komisji, e, w uzasadnieniu e, jest, jest co prawda powiedziane, że e, komisja uzyskała wyjaśnienia pani wójt w tym zakresie, że jest to ujęte w uchwale. Jednak no, znamy tą uchwałę, możemy sobie do niej zajrzeć. Szkoda, że komisja wcześniej nie, nie zajrzała i jakby tego nie zweryfikowała. To by się dowiedziała, że w uchwale takich zmian nie ma. I jakby tego nie ma i, i zresztą o tym doskonale wszyscy, wszyscy dobrze wiemy. Takie, taka zmiana pojawiła się też trzydziestego sierpnia, ale w zarządzeniu pani wójt, które zostało szóstego września opublikowane. Jednak siedemnastego września zostało przez panią wójt to zarządzenie uchylone. Więc tak naprawdę tej zmiany de facto nie ma. No, wiemy, dlaczego zostało uchylone, gdyż naruszała, to, to jakby nie było możliwości zrobienia tego zarządzeniem, gdyż, gdyż zmiana dotyczyła między działami. A między działami pani wójt nie ma kompetencji, żeby takich niejednokrotnie wskazywałem na to, że w uchwale z dzisiaj, czyli z tego dnia trzydziestego sierpnia, tej zmiany nie ma, bo była dyskusja na temat wydatkowania tych środków, przesunięć.
A to było w tym dniu.
I, i w tym samym dniu i też z obecnych kilku radnych na, na, na tym zebraniu, a także obecna była pani wójt oraz zastępca, nikt nie potwierdził, że takie, że to jakby nie, inaczej, nie dał sprzeciwu wobec moich, moich słów, że Zmiana uchwały budżetowej taką zmianę uwzględnia. Ja mówiłem, że nie uwzględnia i tak jak patrzymy dalej, to ona nie uwzględniała. Pojawiło się później do wiadomości publicznej, właśnie tydzień później, to zarządzenie. I tutaj e, myślę, że no na pewno nie ta uchwała nie, nie jest właściwa do wskazania. I teraz zasadność tego wydatkowania, tutaj czy miało to miejsce właściwie, no to też jest, znaczy dwa wątki tu są moim zdaniem do zbadania, ale na pewno dobrze, dlatego już, ale do, do tego wniosku inaczej, w, w zakresie, w zakresie jakim należy to, jakim należy to y, oczywiście tutaj w zakresie zmiany porządku obrad, jeżeli chodzi o no, na pewno uzasadnienie, e, inaczej, wymaga uchwała e, w mojej, w mojej ocenie ponownego rozpatrzenia przez komisję, żeby zbadali e, wątek tej e, uchwały, czy to w uchwale się znalazło, czy to jest uzasadnione.
Znaczy, panie radny, ja, ja przepraszam. Ja poproszę konkretnie do wniosku. Złożył, pan wiceprzewodniczący złożył wniosek, jeśli chodzi o zmianę porządku obrad. Dobrze, momencik. Zmianę porządku obrad. Bardzo dziękuję. E, czy ktoś jeszcze z Państwa radnych? Bardzo proszę, pan radny Marcin Buchna. Co do wniosku. Wniosku złożonego przez pana radnego. Co do wniosku.
Ja wiem, Panie Przewodniczący, że co do wniosku. Tylko jesteśmy przed takim faktem, że tak, dostajemy materiały. W materiałach po prostu komisja powołuje się, wskazuje po prostu yy, na pewne informacje, tak, powołuje się na pewne dokumenty, wykonuje jakąś pracę, a potem my tak sobie, przepraszam, lekką ręką mówimy, nie, nie, zdejmujemy to, bo chyba zbyt mocno się nie napracowali, może po prostu coś jeszcze tam wypracują.
Poprawię.
No uważam, że jednak w tym przypadku wymagałoby wyjaśnić po prostu, tak, że jeśli ta komisja powołuje się po prostu na konkretne akty, no to jeśli one za sobą nie niosą tych zmian, to przede wszystkim dlaczego komisja się powołuje na to? No ja pomyślę, że ja osobiście żywotnie jestem zainteresowany jako radny, bo też byłem na zebraniu sołeckim, tak, gdzie kwestionowano sposób, w jaki zostały te środki przesunięte, czyli tutaj w jaki sposób to zebranie zostało zwołane. Została podjęta, przegłosowany wniosek w formie uchwały zebrania miejskiego, po prostu potem ten wniosek nie był w protokole po prostu ujęty.
Dobrze. Panie radny.
Wnioskowałem, tak, do brzegu, ale wnioskowałem również, proszę mnie nie ograniczać, bo to dotyczy po prostu jakby między innymi tego, co było na komisji powiedziane też, tak?
Ale panie radny, ja bym poprosił konkretnie do tego wniosku.
Jasne, ale, ale powiem tak, wnioskowałem o sprostowanie tego protokołu i też miałem wątpliwości i na jednej z sesji po prostu w momencie, kiedy były przesuwane środki, z tych zadań sołeckich po prostu usłyszałem, że jedna uchwała po prostu uwzględnia te przesunięcie w tym dziale, co się potem okazało, że takiej uchwały nie było i to wymaga po prostu wyjaśnienia i teraz komisja tak naprawdę powołuje się na pewien po prostu dokument, który być może jest innym dokumentem, może nie wiem, może by warto było zbadać, może są dwa dokumenty po prostu na tą chwilę, tak? No bo jeśli powołuje się na ten, którego tam z niego nic nie wynika, no to może mamy do czynienia z czymś takim, przepraszam, że nie chciałbym tego po prostu jako przykład taki dobry stawiać, ale tak jak pan mecenas opiniował co innego, a potem po prostu co innego my otrzymujemy. Dlatego warto to zbadać i uważam po prostu, że jednak y, przegłosować y, tą skargę w sposób y, każdy zgodnie z, z własnym sumieniem i, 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 i w ten czas po prostu niech komisja się nad tym zastanawia. Po prostu, co tak naprawdę w tym temacie zdziałała i co zrobiła, żeby wnikliwie wyjaśnić tę kwestię. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Nie widzę. Ja. Proszę? A, to przepraszam. E, bardzo proszę, pan radny Krzysztof Toruńczyk.
Ja mam tylko takie pytanie. Skoro tutaj...
Do, do wniosku, rozumiem.
Tak.
Dobrze.
Skoro uchwała ma być zdjęta, to po co tu przychodziliśmy? Tak z każdą uchwałą można zrobić. Można ją poddać pod głosowanie, można ją zdjąć. Jak to jest wygodne.
Znaczy, ale...
No, przepraszam bardzo, ale to jest po prostu marnowanie waszego czasu, mojego, nas tu wszystkich zebranych. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, pan radny Adam Szczuk.
Tak. Pozwolę sobie odpowiedzieć. Panie Krzysztofie, jak najbardziej ma Pan rację. Tutaj w zasadzie tak samo te słowa, które przed chwilą Pan skierował, można by było odnieść do wcześniejszej uchwały, która również została zdjęta. E, cóż, niestety e, przewodniczącym tej komisji nie jestem, ale mogę przeprosić za to, że ona obecnie działa jak działa. E, postaram się zrobić wszystko, na ile ja mogę, żeby to się poprawiło.
Bardzo dziękuję. Czy...
A jakie jest uzasadnienie tego wniosku pana o zdjęciu tego z obrad?
E, tak jak mówiłem, e, uzasadnienie uchwały jest błędne. Chciałbym, żeby wróciło to na komisję, aby komisja mogła ponownie to uzasadnienie, no, że tak powiem, przeczytać i poprawić błędy, które tutaj są, bo tak jak właśnie powiedziałem, między innymi tutaj ta uchwała numer siedem przez trzydzieści przez dwa tysiące dwadzieścia cztery z trzydziestego sierpnia nie posiada, nie zawiera tych informacji, na które powołuje się uzasadnienie. No i w związku z tym chciałbym, aby to wróciło na komisję i zostało poprawione lub wyjaśnione.
To skąd komisja wzi-
Momencik, momencik, momencik. Bardzo proszę. Tak? Tak. Wszystko? Dobrze. Czy ktoś, panie Henryku, bardzo poprosił pan, po, po, pozwoli pan.
Tak.
Czy ktoś, nie, nie, momencik, panie Henryku, pozwoli pan.
To sko- skąd?
Czy ktoś z państwa radnych? Przepraszam. E, bardzo proszę.
W związku z tym, że pan y, wiceprzewodniczący Komisji Skarg i Wniosków y, przekazuje nam informację, że są jakieś tutaj po prostu błędne y, czy nieprawdziwe, tak? Bo tak mógłbym chyba tak, taki, taki, taki wniosek z tego wyciągnąć, informacje w tym uzasadnieniu, no to tak naprawdę wtedy jakby cała skarga na wójta, no, która jest bezzasadna, budzi szereg zastrzeżeń i wątpliwości. I, i, i to tym bardziej po prostu, szanow... no tak, ale tym bardziej, szanowna Rado, no jest pytanie po prostu, to po pierwsze, jak ona się po prostu znalazła tutaj, tak, że jeśli wiceprzewodniczący to podkreśla, że są takie po prostu naruszenia, to jak ona się znalazła po prostu tutaj do procedowania, to jest moje takie pytanie po prostu, oczywiście, które na pewno pozostanie bez odpowiedzi, tak, a po drugie, przecież na początku myśmy chcieli podjąć po prostu zmianę porządku obrad i w ten czas Rada zdecydowała, żeby jednak procedować po prostu te projekty uchwał, tak.
Dokładnie.
Ja rozumiem, że są pojedyncze sytuacje, tak jak mieliśmy wcześniej, tak, ale nie możemy tak teraz zero-jedynkowo po prostu od razu tym samym moim zdaniem torem iść, tylko powinniśmy teraz, po, powziąwszy tą informację od wiceprzewodniczącego, że takie są sytuacje, po prostu no, zdecydować, tak? Czy komisja właściwie stanowisko wypracowała, czy po prostu nie, tak?
Dziękuję, szanowni panie radny. E, szanowni państwo, bardzo proszę, ostatnią osobą jest pan Henryk Palczewski. Bardzo proszę.
Ja najpierw od pytania do pana radnego Szczuko. Skąd komisja powzięła tą informację, że to jest ta uchwała, która wyjaśnia tą sytuację?
Uzasadnienie mówi, że bo
Moment, momencik, momencik.
Uzasad...
Bardzo proszę.
Uzasadnienie mówi o tym, że Komisja Skarg, Wniosków i Petycji zapoznała się z treścią skargi, uzyskała stosowne wyjaśnienia wójta dotyczące przedmiotowej sprawy, zgodnie z którymi wydatek został dokonany w rezultacie wniosku sołectwa Dębogórze z dnia szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego o zmianę przedsięwzięć przewidzianych do realizacji w ramach budżetu gminy na podstawie uchwały, którą już tutaj kilkukrotnie przytoczyłem.
Jasne. I to jest podane. Czy, czy to znaczy komisja nie weryfikowała tego pisma pani wójt?
Powzięliśmy, komisja powzięła informację od pani wójt, no i na tej podstawie tutaj to uzasadnienie zostało wypracowane.
Dobrze. To y, zadaję pytanie, co się zmieni teraz, jeżeli z-, będzie zdjęta ta uchwała? Czy będzie dalej jakaś, jakieś wyjaśnienie, że to jest wprowadzone do budżetu, jak do dzisiejszego dnia to nie jest wprowadzone? Co to ma zmienić?
Czy to będą jakieś manipulacje teraz?
To będzie badane. Czy komisja to zbada? Być może to również temat dla komisji rewizyjnej wówczas będzie,
Pola manewru nie ma.
Pani wyłącz.
aby się przyjrzała wydatkowaniu tych środków.
Jasne. Czyli wniosek z tego jest, że tu potwierdza pan, że to było pismo wyjaśniające od pani wójt, które potwierdziło nieprawdę.
Nie odpowiem panu na to pytanie, ponieważ ja tego pisma nie widziałem, więc nie, nie powiem panu, że to było w taki sposób.
Jak pan nie widział, jak przy mnie pan to oglądał?
Nie.
Mam nagrania. Byłem na tej komisji.
Ale ma pan to pismo?
Momencik. Dobrze. Szanowny, bardzo proszę pani radna Mirosława Piotrowska.
Żeby już zakończyć tą dyskusję na ten temat, pan wice, wiceprzewodniczący komisji poprosił o zdjęcie, żeby
Czy złożył wniosek?
Tu...
wyjaśnić wszystkie sprawy. Jest to zrozumiałe, natomiast my rozmawiamy o różnych aspektach, takich, którymi powinna zająć się komisja. I proszę, panie y, przewodniczący, o y, procedowanie.
Tak. Jedno zdanie jeszcze.
Bardzo proszę.
Chciałem jedną informację dodać.
Moment.
Jak państwo jesteście w stanie zobaczyć, skarga była złożona szesnastego sierpnia. Otrzymałem stosowne pismo, że ze względu na skomplikowanie sprawy będzie rozpatrzona do trzydziestego listopada. Ten drugi termin już minął, było nie było, trzydziesty, kolejny miesiąc, tak? Jak można teraz jeszcze ten termin przedłużać? Przecież to jest chyba bezprawne, prawda?
Panie radny, czy podtrzymuje pan swój wniosek?
Tak, podtrzymuję swój wniosek.
Dobrze, to ja bym bardzo poprosił o przedstawienie i jakby przytoczenie tego wniosku, tak żeby to wybrzmiało.
Składam wniosek o zmianę porządku obrad e, obecnie trwającej sesji polegający na zdjęciu z obrad punktu dziesiątego rozpatrzenia skargi H P na działalność wójta gminy Kosakowo.
Dobrze, dziękuję. Przygotowujemy już. Dobrze, Szanowni Państwo, bardzo proszę o pilotę w dłoń. E... No, później. Bardzo proszę o wyrażenie swojego zdania i zagłosowanie.
Dobrze, Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział dwa, cztery, pięć, dziesięcioro radnych, pięcioro radnych się wstrzymało, dwoje radnych wypowiedziało się za, troje radnych było przeciw złożonemu wnioskowi, zatem nic nam innego nie zostaje, tylko nadal dyskutować na temat e, projektu uchwały dotyczącego mm, projektu uchwały dotyczącego w sprawie rozpatrzenia skargi H P na działalność wójta gminy Kosakowo. Ja myślę, że tutaj tak i tak bardzo intensywnie wszyscy Państwo, czy większość z Państwa już się wypowiedziała w zakresie tej uchwały. Formalnie zostaje mi tylko się zapytać, czy coś, ktoś z Państwa jeszcze chce dopowiedzieć. Nie widzę, Szanowni Państwo, zamykam dyskusję. Bardzo proszę, Pan Radny.
W związku z tym, że będziemy dalej procedować tę uchwałę, w związku z informacjami, które również Państwu przedstawiłem, zachęcam do tego, aby zagłosować przeciw tej uchwale, aby gdzieś ona później nie została zasądzona, jako że jest po prostu zawiera nieprawdziwe informacje.
Szanowni Państwo, e...
Uchylona, tak.
dobrze, Szanowni Państwo, zamykam dyskusję, przechodzimy, tak? Jeszcze, Panie Radny? Ale myślę, że już bardzo mocno żeśmy wyczerpali. Nie, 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 Szanowny Panie Radny. Krótko, ja za każdym razem otrzymuję informację, że, że krótko.
Ale się nikt nie spodziewał takiej sytuacji, że wrócimy do dyskusji.
Szanowni, nie, to nie wróciliśmy do dyskusji. Głosowaliśmy, dyskusja była, głosowaliśmy w sprawie wniosku, przegłosowany wniosek. Jeśli mamy przegłosowany wniosek, nie, nie znaczy, że ponownie otwieram dyskusję na ten temat. Dobrze, Szanowni Państwo, e, zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Przechodzimy do głosowania w sprawie e, rozpatrzenia skargi H P na działalność wójta gminy Kosakowo. Na mój wyraźny sygnał bardzo proszę, Szanowni Państwa, o wyrażenie swojego zdania i zagłosowanie. Bardzo proszę w tej chwili o zagłosowanie.
Nie pomylić się.
Bezzasadności.
Tu nie będzie wątpliwości dla pana mecenasa, jak to zinterpretował.
Bo to, to nie jest argument dobry.
Ja wiem, ale ja dlatego nic nie tak.
To nie jest pomyłka. Pomyłka nie jest do, do,
Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział dziesięcioro radnych, sześcioro, troje radnych wypowiedziało się za przyjęciem projektu uchwały, sześcioro radnych było przeciw, jeden radny się wstrzymał. Bardzo dziękuję.